Rozmowa dnia w Radiu Piekary.
Marcin Zasada, witam Państwa. Naszym gościem jest Jerzy Markowski, były wiceminister gospodarki. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam pana.
Czy oglądamy właśnie, panie ministrze, ostatnie dni Polskiej Grupy Górniczej?
Nie, no na pewno nie ostatnie, ale na pewno jedne z trudniejszych. Co wcale nie znaczy, że najtrudniejsze. Jest to sytuacja nadzwyczajna, ponieważ przyczyny kłopotów są dotychczas nieznane. My przywykliśmy w górnictwie do tego, że mamy w górnictwie kłopoty z tytułu potężnej nadpodaży węgla, patrz lata 90., zagrożeń bezpieczeństwa pracy, spadku cen węgla, ale zagrożeń z tytułu totalnego wyhamowania gospodarki i zagrożenia zdrowia górników, no to to już jest zjawisko absolutnie nowe. Także uczymy się zupełnie nowych zachowania w zupełnie nowych warunkach.
Panie ministrze, żadna inna spółka właściwie nie chwieje się dzisiaj tak mocno jak PGG. To jest kryzys, na pewno to jest kryzys, czy też kryzys przykrywa to wszystko, na co chociażby przed kryzysem wskazywał raport PGG. Przepraszam, NIK w PGG.
Proszę pana, no, wie pan, nie chwieje się tak bardzo, ponieważ też żadna inna spółka nie pracuje na materii tak starej i z takimi zaszłościami jak właśnie PGG. Bo proszę pana, popatrzmy na to obiektywnie. Jastrzębska Spółka Węglowa to są nowe kopalnie węgla koksowego, którym jest absolutnie obcy spadek zapotrzebowania na energię elektryczną. Czyli teoretycznie mogą powiedzieć, że dopóki na świecie nie spadnie zapotrzebowanie na koks, czyli na stal, to oni są bezpieczni. I tak się właściwie dzieje. Tauron Wydobycie, druga duża spółka, to jest spółka, która z kolei funkcjonuje właściwie na własnym rynku i wszystko to, co tylko jest w stanie wydobyć, natychmiast sprzeda, co i tak jest dużo mniejszą produkcją niż potrzebne jest w ich własne zaplecze energetyczne. I kopalnia jest po głębokim procesie modernizacyjnym. Natomiast PGG, ja wiem, że ja w tej chwili zaczynam ich bronić, ale PGG, proszę pana, pracuje na kopalniach z dużymi zaszłościami, bardzo starych kopalniach i jednocześnie na kopalniach, które przez lata pozbawione były inwestycji, co dzisiaj może niewiele znaczy, ale ma tam takie, wie pan, pseudoperełki, jak chociażby kopalnia, już może nie wymienię nazwy, gdzie, wie pan, 5-tysięczna załoga ma się utrzymać z jednej ściany o wydobyciu 1500 ton. No to się po prostu nie da. To się po prostu nie da.
Panie ministrze, ale Dominik Kolorz, szef Śląsko-Dąbrowskiej Solidarności, wylicza na przykład, oczywiście podaje przykład JSW, która jest w stosunkowo dobrej kondycji, dzięki buforom finansowym, ale mówiąc o PGG, wskazuje, powołałem się na raport NIK, ale to są słowa też przewodniczącego Kolorza. Fatalne zarządzanie przez lata ze strony osób odpowiedzialnych, chociażby z byłego Ministerstwa Energii, czy też, jak mówi Kolorz, ze strony zarządu spółki. W związku z tym obecny kryzys może być potraktowany jako swoiste alibi, aby błędy z poprzednich lat po prostu przykryć.
To znaczy ich nie trzeba przykrywać, bo one się pokazały.
Ale chodzi o przyczynę, panie ministrze.
Przyczyna jest dużo, znaczy może inaczej, dużo bardziej złożona niż w pozostałych spółkach. No bo to po pierwsze jest olbrzymia ilość ludzi. 40, to jest potężna, potężna, potężna załoga. Po drugie stare kopalnie, po trzecie węgiel energetyczny i to wszystko razem się nakłada na te uwarunkowania. Ja to rozumiem.
Panie ministrze, jaki jest najgorszy...
Oczywiście, przepraszam, zarządzanie, no wie pan, ten model zarządzania w tej spółce jest tam obecny właściwie od ostatnich 10-15 lat. I tak na dobrą sprawę to poza Najwyższą Izbą Kontrolą w swoim raporcie to nikt nigdy nie odsłaniał żadnych problemów, wręcz przeciwnie, wszyscy próbowali na tych problemach skorzystać, łącznie ze związkami zawodowymi, które jeszcze 4 miesiące temu wnioskowały o 12% wzrost wynagrodzenia.
Panie ministrze, jaki jest najgorszy scenariusz dla PGG w tej sytuacji, w której PGG się znalazła?
Wie pan, wykluczam upadłość, ponieważ abstrahując od skutków gospodarczych, byłyby to fatalne skutki społeczne na Śląsku. Natomiast scenariusz, wie pan, dla mnie jest oczywisty. Jest to, proszę pana, stopniowe wyłączanie z pełnej produkcji poszczególnych kopalń. Pytanie, jak głęboko to pójdzie, czy to będzie dotyczyło 2, czy 3, czy 4, czy 5 kopalń, w zależności od tego, jak się będzie rozprzestrzeniał koronawirus. Obniżanie tego potencjału produkcyjnego, a może inaczej potencjału zatrudnienia tylko do minimum utrzymania kopalń w stanie bezpiecznym, tak żeby infrastruktura nie została zniszczona. I tak długo, jak da się utrzymać te załogi bez zwolnień, czyli płacąc im pensje postojowe, no tak długo będzie ta spółka istniała. Dlatego też opowiadałbym się za tym, ażeby zarząd przedstawił nie długofalowy program na najbliższe lata, tylko program na najbliższe pół roku z możliwością jednego renegocjacji i kolejnego przedstawiania po pół roku, bo ta sytuacja się absolutnie dynamicznie zmienia.
Część kopalń to jest jedna z obaw związków na przykład do zamknięcia lub uśpienia. Wujek pokój. Te nazwy padają w tych spekulacjach. Ile prawdy w nich jest pańskim zdaniem?
Panie redaktorze, nie ma pojęcia uśpienie kopalni. To jest pojęcie, którym Warszawa epatuje cały czas Śląsk, tłumacząc, że my wam to tylko uśpimy, a jak trzeba będzie, to obudzimy. Nie ma kopalni, która dałaby się obudzić. Nie ma takiej kopalni. Zakończenie wydobycia jest likwidacją kopalni.
Chyba że złoże przechodzi do kopalni sąsiedniej albo infrastruktura służy wydobyciu sąsiedniego złoża. Nie ma pojęcia uśpienie kopalni. Scenariusz zamykania kopalń jest moim zdaniem możliwy i to w wymiarze nawet 4 kopalń, 5 kopalń w Polskiej Grupie Górniczej.
Pańskie typy w tej sytuacji?
No wie pan, te, które wydobywają najmniej i które mają najmniej udostępnionych złóż węgla kamiennego. Najlepsze oczywiście są kopalnie rybnickie i ze względu na sposób udostępnienia, i ze względu na charakter węgla.
Panie ministrze, Wujek, Pokój to są dwie.
Najgorsze
Trzy kolejne, które by pan typował?
no wie pan, Wujek, Pokój, proszę pana, no i trudna sytuacja to jest mimo wszystko, mimo że w Rowie, ale jednak i Jankowice. No i tutaj, wie pan, ten cały rejon Bielszowic, on jest, proszę pana, niezwykle skomplikowany pod względem geologicznym. To są kopalnie, które mają wyjątkowo skomplikowane warunki naturalne. Dlatego też kopalnia i Sośnica, i kopalnia Bielszowice sięga po złoże zamkniętej kopalni Makoszowy, a tak przy okazji nie bardzo wiadomo, po jaką cholerę tą kopalnię zamykali, skoro to była kopalnia, która miała udostępnione złoża, zero zanieczyszczenia, zero metanu i fantastyczne warunki. No ale komuś się tak podobało.
Panie ministrze, jeżeli mówi się o scenariuszach, jeden z ciekawszych scenariuszy, cała PGG do Polskiej Grupy Energetycznej. Co pan o tym sądzi?
To niczego nie zmienia, proszę pana, bo problem pozostaje.
No właśnie.
Energetyczna, no jak gdyby, jak pamiętamy, póki co przeszła do Orlenu. Wie pan, no przecież to nie przeszło po to, żeby być lepiej zarządzanym, skoro siedziba i zarząd jest ten sam, tylko po to, żeby, wie pan, do spółki Skarbu Państwa, po to, żeby do Skarbu Państwa trafiła kwota powyżej 1 miliarda złotych. To nie ma żadnego znaczenia, kto jest właścicielem. Problem jest ten sam.
Panie ministrze, PGE jest dzisiaj od lat właścicielem PGG. Więc co?
To znaczy jest udziałowcem,
Udziałowcem PGG, tak. No.
Tak, ale panie redaktorze, to niczego nie zmienia.
To jest zamiatanie kolejnych problemów pod dywan?
Właściciel niczego nie zmienia.
Czy tych samych właściwie problemów pod dywan?
Panie redaktorze, nie. PGG stało się udziałowcem kopalni wtedy, kiedy pan minister Tobiszowski sięgnął po pieniądze z energetyki na ratowanie kompanii węglowej. I to przeszło na Polską Grupę Górniczą. To było racjonalne w ówczesnej sytuacji, czyli na początku kadencji rządu PiS-u, bo sytuacja po Platformie w tej akurat grupie górniczej była katastrofalna.
Natomiast dzisiaj zmiana właściciela niczego nie rozwiązuje, bo nie jest rzecz w tym, ażeby dosypać pieniędzy, rzecz tylko w tym, ażeby przetrwać czas, w którym ten węgiel nikomu nie jest potrzebny, a ludzie nie mogą zjeżdżać na dół.
Panie ministrze, czy związki w tej sytuacji powinny zaakceptować propozycję PGG? To są między innymi propozycje płacowe cięcia w wysokości 20%.
Zdecydowanie tak, ponieważ to służy utrzymaniu miejsc pracy, to zmniejsza przychody, ale w sytuacji tego, co dzieje się wokół nas generalnie, nie tylko wokół kopalń, gdzie tysiące ludzi tracą pracę i to bez sposobu na jakiekolwiek uzyskanie przychodów, wie pan, to jest tak jeszcze komfortowa sytuacja. Związki zawodowe powinny na to przystać, ale powinny oczekiwać tego planu, o którym ja powiedziałem, a poza tym no, powinny oczekiwać pewnego rodzaju uczciwości gry ze strony partnerów gospodarczych polskiego górnictwa. Ja stale będę wracał do tego nieszczęsnego importu, masowego importu węgla do Polski. No nie można mówić, wie pan, z czystym sumieniem o górnictwie, że chcemy wam pomóc w sytuacji, kiedy do Polski wpływa największy statek masowy świata i przywozi 168 tysięcy milionów, tysięcy ton, przepraszam, tysięcy ton węgla.
Panie ministrze, związki, pan mówi o planie takim krótkofalowym, ale związki oczekują od ministra i wicepremiera Sasina dużego planu restrukturyzacji PGG, zapowiadanego zresztą jeszcze na początku roku i to jeszcze przed ewentualnymi wyborami prezydenckimi, i od tego uzależniają jakiekolwiek rozmowy o porozumieniach między innymi płacowych. Słusznie?
Panie redaktorze, te związki zawodowe mają rację, ale bądźmy realistami. Myśmy się nie doczekali w Polsce od 15 lat dokumentu, jakim jest polityka energetyczna państwa i bilansu surowców energetycznych. Takiego dokumentu w naszym kraju nie ma. Wie pan, także trudno, jak nie ma dokumentu wyższej rangi, oczekiwać dokument nieco niższej rangi. My dzisiaj ratujmy stan rzeczy, jaki jest. Przetrzymajmy tą sytuację najbliższych 4-5 miesięcy, nawet na kolanach, ale żywi.
Panie ministrze, ale związki, czy związki są odpowiedzialne za dzisiejsze, związki i załoga odpowiedzialne za dzisiejsze problemy PGG?
Nie, nie są, proszę pana, ale ani
Ale to na nie zrzuca się dzisiaj największą odpowiedzialność i od tego uzależnia.
oczywiście, że nie. Proszę pana, załoga na pewno nie, bo załoga jest kierowana. Związki zawodowe, wie pan, są mimo wszystko siłą polityczną o potwornej zdolności do oddziaływania, zwłaszcza na właściciela, i one stymulują w jakiś sposób politykę wobec sektora i wobec tego podmiotu. Także załoga na pewno nie jest odpowiedzialna, ale załoga też wykazuje największą wyobraźnię. Natomiast związki zawodowe są współodpowiedzialne, natomiast zachowują się czasami irracjonalnie, nie biorąc pod uwagę warunków i stawiając wymagania, których prawdopodobnie nie postawiłyby wtedy, gdyby, proszę pana, za tą spółkę odpowiadały de facto. Wie pan, ja sarkastycznie powiem, pan premier Sasin powinien zrobić, jak się już nie da rady z tymi związkowcami, zrobić prosty numer, proszę pana, powołać tych związkowców do zarządu Polskiej Grupy Górniczej i za pół roku ich prokurator pozamyka za działanie na szkodę spółki, wie pan. Bo oni by nie robili tego samego, gdyby za tą spółkę odpowiadali. Oni to robią, bo nie odpowiadają.
Panie ministrze, może właśnie na tym polega różnica w stanowiskach, w rolach, które się pełni i później od tego zależy postępowanie.
To dokładnie. Dokładnie. Pan prezes Rogala i jego zespół odpowiada za spółkę, a ci nie odpowiadają za spółkę, a tylko uczestniczą de facto w nadmiarze w jej zarządzaniu.
Natomiast związki podkreślają, że nie może być tak, że cenę za błędy polityków i menadżerów zapłacą de facto pracownicy. I związki dzisiaj, to jest główna obawa, Solidarność. Nie wiemy, czy po 3 miesiącach obowiązywania porozumienia, tego, które zakłada m.in. redukcję płac, pracodawca nie wysunie propozycji dalszego obniżania wynagrodzeń, skracania tygodnia pracy, redukcji zatrudnienia, uzasadniając to dalszą koniecznością ratowania miejsc pracy w spółce.
Oczywiście, bo ani pracodawca, ani związki zawodowe nie zna realiów, jakie będą za 3 miesiące. Za 3 miesiące może się wrócić pandemia, może, wie pan, moc zainstalowana, użyteczna z 20% minimum, minus, który jest dzisiaj, wzrosnąć do 40%. No i sytuacja się jeszcze bardziej skomplikuje. No czy to znaczy, że mamy zamknąć kraj? Nie.
Panie ministrze, w tej...
Musimy sobie dać radę.
Mamy ten...
Myśmy sobie, panie redaktorze, przepraszam, myśmy sobie dali radę w górnictwie z 72 milionami ton nadpodaży węgla w stosunku do potrzeb rynku. To są ekstremalne warunki. Kiedy tona węgla kosztowała 18 dolarów, to dzisiaj, kiedy mamy nadpodaż 8 milionów ton, a tona węgla kosztuje 60 dolarów, to my mamy problem. My, proszę pana, my mamy inne warunki. I wie pan, i mówiąc po śląsku, rozbestwione, rozpanoszone rzeczywistości, za którą odpowiadają, bo oni odpowiadają za tą rzeczywistość, mnożą różnego rodzaju postulaty, punkty widzenia, różnego rodzaju dylematy. Ja nie bronię zarządu, ale wiem, że nie ma innego wyjścia, jak systematycznie się ograniczać i dostosowywać do sytuacji istniejącej. Żadnego programu, żadnego planu nie ma. Proszę pana, wielkie państwa sobie dzisiaj nie potrafią zaplanować przychodów ze sprzedaży surowców energetycznych, takich jak takie państwa jak Arabia Saudyjska, Rosja, Stany Zjednoczone, a my wymagamy, żeby w Polsce PGG sobie policzyła przychody za rok. Absurd.
Panie ministrze, to podsumowując, mamy dzisiaj ten trójkąt, ministerstwo, zarząd, władze PGG i związki. Mamy określone żądania związkowców, na przykład dotyczące, czy pewne ultimatum postawione ministrowi. Jakie jest realne rozwiązanie w tej sytuacji, pańskim zdaniem, Biorąc pod uwagę termin, który został podany przed ewentualnymi wyborami prezydenckimi.
Proszę pana, rozwiązanie jest proste. Usiąść do rozmowy jak najszybciej z programem na pół roku, proszę pana, i zgodzić się na ten program, chociażby po to, żeby sobie dać czas.
Panie ministrze, czy pytanie, być może to jest pytanie kluczowe, czy rząd PiS w ogóle jeszcze obchodzi jakieś śląskie górnictwo?
Wie pan, sądzę, że tak i to, wie pan, może już mniej obchodzi, i to nie tylko PiS, tylko każdy rząd mniej obchodzi górnictwo w sytuacji, kiedy kraj może być zaopatrzony węglem z zewnątrz. I to jest właśnie dylemat polskiego górnictwa, że ten węgiel tak naprawdę może nie być śląski, bo energetyka i tak zostanie węglowa i tak będzie przez najbliższe 30 lat. Natomiast rząd PiSu, jak sądzę, monitoruje sytuację w górnictwie ze względów politycznych. No bo co by nie powiedzieć, jest to jednak 80 tysięcy miejsc pracy, razy 4 w otoczeniu i na rynku pracy tej 4-milionowej aglomeracji jest to, proszę pana, 1,5 miliona miejsc pracy. I to musi każdego polityka, nawet takiego o najmniejszej wyobraźni, obchodzić. I dlatego to jest ważne i tak bardzo wierzę w to, że rząd PiSu będzie się starał jednak przekonać swoje zaplecze polityczne, czyli związki zawodowe, zwłaszcza Solidarność, do racjonalizmu myślenia, bo innej alternatywy nie ma.
Panie ministrze, to o czym świadczy w takim razie sytuacja, w której bodaj po raz drugi w historii górnictwo nie będzie miało swojego ministra? Nie ma.
No nie ma swojego ministra.
To jest druga sytuacja w historii,
No tak, drugi raz.
druga, pierwsza.
Tak, już kiedyś za rządów SLD pan minister Piechota też uważał, że da sobie radę z tym wszystkim. No, krótko to trwało, nie dał sobie radę, ale już nie o to chodzi. W każdym razie, wie pan, to w ogóle stosunek do wiceministrów, wie pan, odpowiedzialnych za górnictwo jest frywolny, wie pan. Ja kiedyś policzyłem, że od 90 roku, proszę pana, nas odpowiedzialnych za górnictwo w polskim rządzie wiceministrów było łącznie 24. Z tego tylko trzech z nas, a właściwie czterech z nas było górnikami. Pan minister Ślązak, pan minister Postolski i ja. No i jeszcze pan profesor Karbownik, aczkolwiek akademicki, ale jednak wybitny górnik. Wie pan, a reszta to byli zawsze nadzorcy polityczni nad sektorem, który trzeba było po prostu tylko upilnować, bo albo kradli, albo szaleli, albo a tak generalnie to przyjmowali, to przysparzali kłopotów władzy, wie pan. Dziś brak wiceministra, wie pan, raczej bierze się chyba z tego, że pan premier Sasin ma dzisiaj inne zmartwienia na głowie, patrz wybory prezydenckie i ta rzeczywistość, wie pan, chyba zmusi go do tego, żeby jednak powołał tego wiceministra, bez względu na to, czy będzie to osoba w randze pełnomocnika rządu, czy nie, wie pan, bo to niczego nie zmienia. Ja byłem pierwszym pełnomocnikiem rządu odpowiedzialnym za górnictwo w Polsce, wie pan, wiem, że to dokładnie niczego nie zmienia, bo to nie przysparza żadnych kompetencji. Zresztą dziś już pełnomocników rządu jest ponad 30, wie pan, i też już się nikt nawet nie potrafi tego doliczyć, ale chodzi o to, żeby ktoś go intelektualnie odciążył od tego problemu, ale ktoś, kto ma wiedzę merytoryczną, bez względu na to, na legitymację partyjną. Gdybym dzisiaj, wie pan, otrzymał, wie pan, zaproszenie na herbatę od kogokolwiek z Warszawy na 15-20-minutową rozmowę na temat górnictwa, to spróbowałbym im to tak wytłumaczyć, ponieważ nie jest to w interesie władzy politycznej, ale jest to w interesie Śląska i Polski. Bo wie pan, można sobie wszystko wyobrazić, tylko nie Śląsk bez kolejnego, wie pan, kolejnych kilkuset tysięcy miejsc pracy, a Polskę bez własnego zaplecza surowcowego.
Panie ministrze, sam pan zauważył, wicepremier Sasin ma dziś na głowie nie tylko państwowe spółki, ale organizację kopertowych wyborów. Gdzie w ogóle jest tu czas na górnictwo, to po pierwsze, a po drugie w świetle tego, co sam zapowiadał po dymisji ministra Gawędy, że to on teraz będzie bezpośrednio nadzorował właśnie ten sektor.
No wszystkim się tak wydawało. Wie pan, ja kiedyś czytałem taki artykuł pana ministra Poncyliusza, który został wiceministrem w pierwszym rządzie PiSu i powiedział, że to wystarczy tylko upilnować, żeby nie kradli. Wie pan, no i nie wystarczyło, wie pan, no nie wystarczyło. Za Poncyliusza zaczął się import węgla do Polski, wie pan. Także to naprawdę nie wystarczy, wie pan, trzeba mieć wiedzę merytoryczną, żeby umieć kreować cele. Bo człowiek bez wiedzy merytorycznej nie wie, czego ma żądać od swoich podwładnych. Dzisiaj minister powinien w strukturze górnictwa, która jest potwornie schierarchizowana, gdzie wszyscy podwładni oczekują na decyzję przełożonego, umieć powiedzieć, co mamy, chłopie, zrobić. Ale żeby umiał to powiedzieć, to musi to wiedzieć. A wiedzieć to może tylko i wyłącznie, proszę pana, z własnego doświadczenia. Trzeba sięgnąć po frontowca, który przeżył kłopoty, proszę pana, nie boi się krzyknąć i umie wykreować, proszę, i umie wziąć za pysk, proszę pana, dyrektorów kopalń i zarządy spółek węglowych, które też orłami merytorycznymi nie są, bo to też nie są górnicy. W zarządach wszystkich spółek węglowych tak naprawdę jest po jednym człowieku z przeszłością górniczą, ruchową, a na przykład w przypadku Jastrzębskiej Spółki Węglowej nawet ten odpowiedzialny za produkcję też nigdy nie był nawet kierownikiem robót górniczych, już nie mówiąc o tym, żeby był dyrektorem kopalni. Także stale się wszystkim wydaje, że to jest takie proste, a to jednak nie jest takie proste, czego dowodzi rzeczywistość, a za tą komplikowaną tę sytuację, tą skomplikowaną sytuację tej materii niestety za każdym razem płacą załogi.
Panie ministrze, to dwa pytania kluczowe na koniec. Po pierwsze, kim jest Jonasz Drabek, najwyższy dziś rangą człowiek w ministerstwie odpowiedzialny właśnie za górnictwo? Dyrektor departamentu odpowiada za sektor górnictwa bez pełnomocnika tego takiego którym był Gawęda i Tobiszowski wcześniej?
Panie redaktorze, ja nie wiem, kim jest pan dyrektor Drabek, ale już dla mnie już jest dużo, że jest dyrektorem departamentu, bo ja pamiętam czasy pana ministra Poncyliusza, kiedy, proszę pana, górnictwem rządziła asystentka pani Julia, zdaje się, lat 22. Ona urządzała kadry w górnictwie, wie pan. Także to było jeszcze gorzej, wie pan. Ja nie wiem, kim jest pan. Przydałby się wiceminister po prostu po to, żeby być hierarchicznie przełożonym zarządów spółek węglowych, a jednocześnie, wie pan, przydałoby się też przewietrzyć te rady nadzorcze. To są, wie pan, organy, które w imieniu właściciela mają nadzorować te spółki. One tylko i wyłącznie, proszę pana, oczekują na dyspozycję właściciela. Żadnej inicjatywy, wie pan. To dotyczy wszystkich rad nadzorczych, które się stały synekurami, proszę pana, a nie ośrodkami odpowiedzialnymi z poczuciem odpowiedzialności i jednocześnie wpływaniem na rzeczywistość. Tutaj niestety rozmija się rzeczywistość z prawem. Kodeks spółek handlowych jedno, rzeczywistość drugie, a wszystko przez bezkarność.
Panie ministrze, to dwa pytania na koniec. Po pierwsze, pan uważa, że... Albo drugie najpierw. Kto? Widzi pan kogoś takiego, kto byłby w stanie podołać tym wyzwaniom, tej charakterystyce, którą pan przedstawił na Śląsku?
Wie pan, no, nie chcę nikomu krzywdy zrobić, ale wie pan, z tych osób, które dzisiaj są w establishmencie kierującym polskim górnictwem, no, moim zdaniem na naturalnego lidera, chociażby ze względu na wartość intelektualną i zdobyte doświadczenie, w moich oczach kreuje się pan prezes Rogala. No to jest człowiek, który jest prawnikiem, ale uczestniczy w kierowaniu spółką węglową, nie będzie umiał kierować kopalnią, ale od tego nie jest minister, bo nie jest od tego minister, żeby kierować kopalnią. Natomiast już się dowiedział, na czym polega polityka energetyczna, skąd się biorą zagrożenia i umie czytać sytuację makrogospodarczą. To jest niezwykle ważne. A do tego no, przetarł się z tymi związkami zawodowymi, no bo jak przeżywa te protesty w sposób notoryczny, no to właściwie trudno obarczyć doświadczonego człowieka.
Panie ministrze, pańskim zdaniem ta nominacja to jest kwestia czasu, czy jej po prostu nie będzie? To jakoś zostanie tak zamiecione właśnie w ten sposób? Jaki będzie scenariusz, jeżeli chodzi o tego wiceministra odpowiedzialnego za górnictwo?
Gdyby pan premier Sasin mnie zapytał o to, czy ja sądzę, że powinien być taki wiceminister, powiedziałbym tak, w pańskim interesie, panie premierze, powinien być, bo teraz wszystko to, co się dzieje w tym sektorze, obciąża odpowiedzialnością, a jednocześnie zaangażowaniem pana premiera. A to tak nie musi być.
Będzie ktoś taki pańskim zdaniem? To ta refleksja nastąpi?
Moim zdaniem, panie redaktorze, moim zdaniem będzie, tylko niech te wybory prezydenckie nieszczęsne, ta problematyka się w jakiś sposób skończy, wie pan, niech naprawdę z powagą staną się, że tak powiem, powagą władza wróci do problematyki gospodarczej. Bo na razie w tych wszystkich posunięciach dotyczących gospodarki jest przede wszystkim przesyt polityki, Nakierowany na efekt, proszę pana, wyborczy. A tu się trzeba zabrać za racjonalne zarządzanie krok po kroku. Proszę mi wierzyć, ja z przyjemnością obserwuję to, co się dzieje w rolnictwie, proszę pana. Z przyjemnością obserwuję to, co się dzieje w budownictwie infrastrukturalnym. Wie pan wie, że rozstrzygane są przetargi, buduje się autostrady, to się wszystko dzieje. Tylko w tym moim ukochanym górnictwie, które stale wszyscy uważają, że to jest bagno, najlepiej do tego bagna nie wchodzić i zostawić tym górnikom, to niech się sami potopią, tak jak gdyby tym górnikom miało i wyłącznie zależeć na tym, żeby wydobywać węgiel. Zapewniam całą Polskę, że górnicy sobie bez węgla poradzą, tylko Polska bez węgla nie.
Jerzy Markowski, były wiceminister gospodarki, był naszym gościem. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Miłego dnia, do zobaczenia, do usłyszenia.
Wszystkiego dobrego. Zdrowia.
Panie ministrze, wielkie dzięki.
Dziękuję bardzo.
Wszystkiego dobrego, udanego weekendu, zdrowia.
Wszystkiego dobrego. Jestem do dyspozycji.
Do usłyszenia, do zobaczenia. Pozdrawiam.
Cześć, do widzenia, dziękuję.